Odcinek ze Skrytkarium. Dzisiaj przez 7 godzin była dyskutowana ustawa budżetowa i obraz, który się z niej wyłania, no nie jest jakiś za ciekawy. Gigantyczna dziura, problemy w NFZ-cie, cięcia, no i dług, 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 który się będzie pojawiał. I w tym gąszczu takich negatywnych informacji wydawałoby się, że no już chyba nic gorszego nie może być. A tu nagle minister Sikorski zapowiedział, że my jako Polska razem z Niemcami i Norwegią wyłożymy, uwaga, 500 milionów dolarów na dozbrojenie Ukrainy. I tu zaraz w komentarzach będzie, że musimy płacić, Ukraina walczy za nas, jak nie, to Rosjanie będą zaraz pod naszymi granicami. To już słyszymy od kilku lat, ale mieliśmy nie tak dawno informację o gigantycznym skandalu korupcyjnym na Ukrainie. Coraz więcej osób ma wątpliwości, czy te pieniądze, które tam płyną, to są przeznaczane na to, na co mają być przeznaczane. I my jako Konfederacja mówimy, że trzeba zablokować wszelkie transfery na Ukrainę do momentu wyjaśnienia tych gigantycznych afer korupcyjnych. I druga sprawa, że nie możemy spłacać odsetek za Ukrainę, dopóki te wszystkie sprawy się nie wyjaśnią. I teraz już patrząc tylko i wyłącznie na nasze podwórko, to jesteśmy w takiej sytuacji, że dalej, pomimo tego, że nasze ministerstwo i rząd wie, co tam się dzieje na Ukrainie, szczególnie w sprawie tych afer korupcyjnych, to oni, widząc dzisiaj, jaką mamy sytuację budżetową, dalej przelewają tam pieniądze. I w naszej opinii to jest naprawdę bardzo wątpliwe i wręcz niesprawiedliwe, że tniemy tak mocno wydatki na przykład na NFZ. Pacjenci są przepisywani na kolejne lata, bo NFZ nie ma płacone za nadwykonania, a tu łup 500 dużych baniek, które płynie znowu, i to dolarów, które płynie znowu na Ukrainę.
Odesłano go zostało.